To były Mistrzostwa Polski jak najlepszy film sensacyjny. Walka do ostatnich strzałów, wzloty i upadki głównego bohatera całego sezonu oraz nieznana do ostatnich scen postać rozdająca karty. Mieszko Fortuński obronił się przed rankingowym pościgiem Tomasza Kapłana, choć medalu w Dębicy nie zdobył.
No ogólnie nie mogę narzekać, no bo po raz kolejny pokazałem, że jednak w tym samym sezonie udało mi się zgromadzić tych punktów najwięcej i ten ranking wygrać.
Ogromna w tym zasługa Konrada Juszczyszyna, który w dziewiątkę zdobył swój pierwszy tytuł mistrza Polski, zatrzymując Tomasza Kapłana w półfinale.
Awans do półfinału już dla mnie był mega spełnieniem, ale wiedziałem, że muszę walczyć i dla siebie, i dla Mieszka yy, o to, żeby wygrać.
Wygranym tego sezonu jest także Karol Skowerski. To on na półmetku prowadzi w wyścigu o World Games z przewagą sześciu punktów.
Oczywiście nie wykluczam startów na turniejach światowych, rangi światowej. No zobaczymy, jak, jak, jak sytuacja ułoży się w tabeli, czy będzie trzeba jakoś punktować, gonić rywali, czy, czy powiększać przewagę.
Skowerski pozycję lidera utrzymał, bo ścigający go Mateusz Śniegowski nie został mistrzem Polski. Przegrał w półfinale dziewiątki z Konradem Piekarskim, dla którego to drugie srebro na tych mistrzostwach.
Były to moje naprawdę jedne z lepszych mistrzostw, jakie zagrałem w życiu. A zabrakło tej, tej odrobinki, żeby choć któryś finał wygrać. No, gratuluję przeciwnikom, zasłużyli, ładnie zagrali.
Wśród pań sezon i mistrzostwa pod dyktando jednej zawodniczki. Oliwia Czupryńska wygrała ranking kobiet i zdecydowanie prowadzi w rankingu World Games. Komplet punktów zdobyła w dziewiątkę, zostając mistrzynią Polski. W finale Oliwia pokonała Monikę Ząbek, a brązowe medale wywalczyły Ewa Bąk i Izabela Łącka.
Te trzy złote medale sprzed roku zrobiły dużą presję na mnie. Staram się walczyć z, z tą presją i zagrać jak najlepiej, dać z siebie wszystko.
Wyniki Mistrzostw Polski i całego sezonu pozwalają wytypować reprezentację Polski.
Mieszko Fortuński, zwycięzca rankingu Polski dwa tysiące piętnaście, oczywiście Karol Skowerski jako lider dzisiejszy rankingu World Games i Oliwia Czupryńska, która zwyciężyła w obu rankingach.
Pozostałe nazwiska znane będą do końca stycznia.
Mistrzostwa Polski Bilard Dębica dwa tysiące piętnaście uważam za zakończone.
Pełne wyniki Mistrzostw Polski na stronach Polskiego Związku Bilardowego.